Mają przed sobą piękną kolarską karierę. Powitajcie Patryka Krzywdę, Tobiasza Pawlaka, wicemistrza kraju, Patryka Wewióra, Adriana Mrówkę i chłopaka, który świetnie jeździ na czas, Wojtka Sykałę. I na torze Mateusz Nowaczyk, Sebastian Matusiak, Kamil Walecki, Krystian Ragus, Adrian Kucharek. Ekipa wielkich faworytów, uznana kolarska firma na szosach całego świata, C C C Sprandi Polkowice. Tomasz Kiendyś, on wygrał już czterokrotnie wyścig szlakiem walk majora Hubala. Znakomity kolarz. Bartek Matysiak wygrał wczoraj etap w Opocznie. Były mistrz Polski, kolejna wielka znakomitość. I uwaga, wielki polski talent, dwukrotny mistrz Polski juniorów, Michał Młodzieżowy, Michał Paluta. Witamy Michasia, ależ on pędzi. Adrian Kurek to ten, który dwukrotnie wygrywał koszulkę najaktywniejszego kolarza Tour de Pologne. I uwaga, uwaga, wschodząca gwiazda, mistrz Europy juniorów, zaledwie osiemnaście lat, Alan Banaszek wygrał w Skarżysku. Powitajmy Alana, niech poczuje naszą sympatię. Mili Państwo, to ekipa pod wodzą Piotra Wadeckiego, zwycięzcy wyścigu pokoju, mistrza Polski, kolarza niezwykle cenionego w kręgach światowych, bo to zawodnik, który także był drugi w wyścigu dookoła Szwajcarii. Znakomitość kolarska. C C C Sprandi Polkowice, Piotr Wadecki, witamy Was w Końskich.